Co? Dlaczego pizza jest taka mała? U Johna jest w sam raz. Tak, jestem szczęściarzem. Wow, Chloe, czy pizza takich rozmiarów w ogóle istnieje? Przeprzyj okulary, kujonie. Widzisz moją pizzę? Znaczy istnieje. A Emma zje swojego mikrusa. E, przynajmniej nie przytyję. Zjadłam pizzę i nie przytyłam ani grama. Ale nadal mój żołądek jest pusty. Taką małą pizzą nie można się najeść. No właśnie, muszę zacząć jeść swoją pizzę. Spróbujmy. Wow, jak ten ser się ciągnie. Jest naprawdę dobra. Emma, nie waż się nawet próbować ukraść mojej pizzy. Policzyłem wszystkie kawałki. Wracamy do jedzenia. Dobrze, ułożymy je jeden na drugim, żeby nikt głodny jej nie ukradł. Mniam. Skończyłem. Chloe, możesz spróbować swojej pizzy. Dziękuję, że mi pozwoliłeś, kujonie. Zacznę od pierwszego kawałka. Mmm, jest to błędnie pyszna. Najem się na cały nadchodzący rok. Przykro mi, ale to porcja tylko dla mnie, więc nie mogę się podzielić. Skończyłam pierwszy kawałek, lecimy dalej. W moim żołądku jest wystarczająco dużo miejsca na wszystkie kawałki. O rany! Może powinnaś przestać? Gdzie to wszystko ci się zmieści? O nie, mój brzuch! Zrobił się taki ogromny. Czego się śmiejecie? Pomóżcie mi! To zadanie jest zdecydowanie dla mnie. Chodź, Chloe, a raczej wytocz się. Chloe to jest bieżnia, a bieżnia to jest Chloe. Poznajcie się. Jesteście teraz przyjaciółkami. No dalej, Chloe, nie bądź leniwa. Przyspieszamy i naprzód! A oto i motywacja. Biegnij szybciej po swoją pizzę. Mogłaś od razu ją wyciągnąć. Dla pizzy jestem gotowa na wszystko. Musisz na nią zasłużyć. Ręce wyżej. Bo sama ją zjem. John, jesteś gotowy zobaczyć nową wysportowaną Chloe? Wow, wyglądasz lepiej niż wcześniej. W takim razie musimy uwiecznić ten moment. Co to? Jakiś okruch? Chloe, nie chcę ci tego mówić, ale to marshmallow. John, to największa pianka, jaką kiedykolwiek widziałam. Dziewczyny, nawet tu nie patrzcie, zajmijcie się swoimi piankami. Przy okazji właśnie wpadłam na genialny pomysł. Zamierzam zrobić moje małe marshmallow tak, żeby smakowało jeszcze lepiej niż wasze. Smażymy marshmallow na patelni. Ściągamy. Idealnie. Mmm, to było pyszne. Możecie kontynuować. Świetnie. Też upiekę moje marshmallow. Nabijamy nasz pikulec i wyciągamy palnik. Dodajemy troszkę ognia. I podpiekamy naszą pianeczkę. Jaki piękny złoty kolor. Próbuję. Mmm, to jest pyszne. John, możesz kontynuować. Już wszystko zjadłam.
No w końcu! Mam wspaniały pomysł, zamierzam podpiec marshmallow aż do samego środka. Więcej ognia! Aha, co za zapach! Ach, dobrze, chyba jest gotowe. Można próbować. Idę po ciebie, mój rumiany smakołyku. To jest takie dobre! John, zachowujesz się jak dzikus. I co z tego? To dobrze czy źle? Nieważne, było pyszne. Co to jest? To moje wiaderko z popcornem. Hurra! Idealny rozmiar. Jak to dużo popcornu. Ojej, John, to oficjalnie najmniejszy popcorn, jaki kiedykolwiek widziałam. No i co z tego? Na pewno jest pyszny. Mogę go powiększyć. Mam tu specjalny laser. Muszę go wypróbować. Ustawiamy, zakładamy ochronne okulary i włączamy. Przygotujcie się na tego olbrzyma. Ej, olbrzymie, gdzie jesteś? Co? Jest jeszcze mniejszy? Muszę sprawdzić projekt. Gdzieś był błąd. Ten laser nadaje się do śmieci. Dobra, zjem co mam. Emma, możesz zająć się swoim popcornem.
Okay.
Świetnie, zaraz spróbuję. Wow, to jest naprawdę dobre. Zjem to wszystko szybciutko. Emma, jesteś naprawdę super szybka. Został ostatni. I już go nie ma. Wszystko co dobre szybko się kończy. No wreszcie mogę delektować się moim przysmakiem. Uwielbiam popcorn. Ja pierwsza. A, jestem sportowcem, jestem na maksa szybka. Jest tego tak dużo, będę to jeść do końca życia. Tak, tak, rozrzucaj tego więcej. Co? Nic nie słyszę. Popcorn uderzył mi do głowy. Jestem tutaj. Wszystko jest super, łapcie. Jakie małe Pringles. John, jesteś przegrywem, bo ja mam dużą paczkę. Albo i nie. To ja mam gigantyczną paczkę chipsów.
No.
Możesz zacząć pierwszy. Nie widzę tej paczuszki nawet w okularach. Wyjmę wszystko, co tam jest. Gotowe. A psik! Kurczę, wszystko się rozsypało. Nie nabijajcie się ze mnie.
Okay.
Dobrze, wpadłam na fajny pomysł. Zamierzam wyjąć wszystkie chipsy z paczki. Gotowe. Zobaczcie, jaką odlotową deskorolkę dla palców kupiłam. Fajna, co nie? Zawodowo jeżdżę na deskorolce, ale tylko takiej na palce. No dobra, skoro mam nogi na palcach, to mogę strzelić kilka chipsów prosto do ust. Świetnie, skończyłam. No i możesz kontynuować. No nareszcie, jesteście tacy powolni, aż zgłodniałam. Otworzę paczkę i zaczynam. Jakie pyszne. Te chipsy są ogromne. Coś wymyśliłam. Wysypię chipsy do buzi, tak będzie łatwiej mi je jeść.
O nie! Są zbyt ogromne! Auć! Pomocy! Tracę równowagę! Zaraz upadnę! Upadnę! Upadam! Królowa chipsów! Ale chipsy zostały, Emma, częstuj się! Okej, muszę zarejestrować tego burgera jako najmniejszego na świecie. A ja dostałam zwykłego burgera. Czy istnieje coś większego? Istnieje, spójrzcie na tego giganta. O rany! A ja po raz kolejny mam najmniejszego. Ale wiem, jak spektakularnie wrzucić go do buzi. Z tych wszystkich rzeczy mogę zrobić katapultę. Zaraz zobaczycie, jak epicko wrzucę sobie burgera do buzi. Gotowi? Mam to, mam to, mam to! Widziałyście? Chloe, możesz kontynuować. Świetnie! Obudził się we mnie zwierzęcy apetyt. Mmm, jest taki soczysty i pyszny. Uwielbiam burgery. Mam czystą buzię? Jesteś wąsatą ślicznotką, Chloe. Świetnie, w takim razie Emma może kontynuować. Z przyjemnością. Ale jak mam go ugryźć? Jest taki ogromny. Wiem, mam tu młotek. Zaraz go spłaszczę. Gotowe. To jest rozmiar, z którym sobie poradzę. Muszę tego jak najszybciej spróbować. O rany, to jest naprawdę dobre. Objadłam się. Co? Dlaczego dostałam takiego małego pączka? A co ma reszta? No w końcu mi się poszczęściło, duży pączek. Chociaż czekajcie. Naprawdę dużego pączka to ja dostałam. Ale zaczniemy od Chloe. No dobra, zjem go szybko. Gotowe. John, możesz jeść swojego pączka.
Okay.
Naprawdę? Super, jest taki dobry. Kocham pączki. Ale zastanawiam się, jak Emma zje swojego. Zaraz, zaraz, nie na darmo chodzę na siłkę. Muszę się przygotować, żeby dźwigać takie gigantyczne pączki. Trochę posypki na ręce. Pełne skupienie i podnosimy ten słodki ciężar. Podnoszę, tak! Dałam radę. Ej, co tam jest? Zdejmijcie to! Emma, żyjesz? Żyję albo jestem w raju, jeszcze nie zdecydowałam. Ale tu jest tak pysznie. Dobra, oto wasze paczki, można je zabierać.
Let's go!
Dziękujemy, panie dostawco. Zobaczmy, co włożyli do mojego pudełka. O, różowy mop. Świetnie. Zdecydowanie będzie mi pasował do stylowego czyszczenia pajęczyn z mojego ulubionego domku. Co za ogromny pająk. Mam nadzieję, że nie osiwieje od takiego okropieństwa.
O, o nie! Jaki wielki pająk! Siedź tam teraz, ty potworze! Zaraz zamknę wszystkie pająki w tym odkurzaczowym więzieniu. A co mi włożyli do pudełka? O, gumowe rękawiczki! Świetnie, zaraz pozbędę się wszystkich śmieci z mojego przyszłego, wymarzonego domu. Precz z pajęczynami! Wspaniale! Wow, Kim! Tak, tak, wiem, że jestem wow. Ten różowy dywanik tak mi pasuje. Ale potrzebuję go do urządzania domu, więc uzbrajamy się w zszywacz i zaczynamy obszywać dom cudownie miękkim różowym dywanem. Uwielbiam ten kolor, idealnie podkreśla mój różowy nowy styl. A to serce będzie wyglądać niesamowicie na dachu domku. Wszyscy będą wiedzieć, że mieszka tu ślicznotka Kim. Teraz muszę trochę przyciąć włosy. Ale nie sobie, tylko na domku. Potrzebuję takiej samej pielęgnacji jak ja, by być piękną przez cały czas. Mój dom jest gotowy. Co tam zrobiła Kim? Jakiś różowy kłębek wełny. Zaraz pokażę fajny projekt domu. I będę potrzebował do tego niebieskich Pringles. Wiedziałem, że kiedyś mi się przydadzą te puszki po chipsach, które zbierałem przez całe życie. Potrzebowałem ich właśnie na tę chwilę. A tu będą fajnie wyglądać moje ulubione niebieskie żelki. Ale to nie wszystko. Oreo! Uwielbiam te ciastka, więc przykleję je na dachu. Wow, świetnie to wygląda. I flaga! Gotowe! Auć, Mia, co ty tam robisz? Ja? Nadmuchuję balony. Będą idealnie pasować do mojego domku. Muszę nadmuchać wszystkie balony, żeby wystarczyło na cały domek. I ostatni. Uff, trochę się zmęczyłam. Widzę gwiazdki w moich oczach. O rany, Mia, jak się czujesz? Wszystko w porządku. Chcę jak najszybciej ozdobić mój domek. Dobra, zacznę od dołu i przejdę na samą górę. Te żółte baloniki przypominają mi długie kiełbaski. To tak zabawnie wygląda. A na górze dodam słoneczko. Wasze domy są takie kolorowe, co będzie dalej? Banany są takie pyszne, ale potrzebuję ich więcej. Wykopię dziurę i włożę do niej skórkę po bananie. Świetnie. A teraz to wszystko podlejemy i czekamy. Wow! Jakie fajne bananowe drzewo wyhodowałam! A oto i moje ulubione banany. Okej, tu zdecydowanie będzie stał leżak, na którym będę odpoczywać. Zakrywam głowę, żeby nie dostać udaru i napiję się pysznego koktajlu. Cudownie. Oho, banany! Myślę, że moja sąsiadka nie będzie miała nic przeciwko, gdy kilka zjem. Cześć, Mia! Przyłapała mnie. Nie było mnie tu. Dobra, muszę wymyślić coś fajnego na moim podwórku.
Wiem. Mam samochód, ale nie mam gdzie nim jeździć. Zbuduję gigantyczną trasę wyścigową. Połączę tutaj i tutaj. Wow, ale super. Tutaj stawiam samochód i BUM! Wow, jedzie tak szybko. To niesamowite. Uwielbiam samochody wyścigowe. Hej, Kim, chcesz się ze mną pobawić? Po co mi te dziecięce zabawki? Mam tu coś bardziej interesującego. Mam cały zestaw narzędzi i części mojej huśtawki. Muszę ją tylko złożyć. Zrobię to w mgnieniu oka. Mamy to! Moja różowa huśtawka jest gotowa. Posadzę w niej mojego jednorożca. Brakuje mi tu skrzynki pocztowej, inaczej jak będę dostawać wiadomości od fanów? O, ja też potrzebuję skrzynki pocztowej. Dostaję mnóstwo listów od przyjaciół z różnych krajów. Mam już nawet pomysł, jak ją pokoloruję. Zanurzamy kwiatek w farbie i odciskamy go na skrzynce pocztowej. Jak pięknie! Wow, super! Ja też mam świetny pomysł. Poznajcie się, to hipopotam Bob. Będzie pilnował mojej poczty. Dzień dobry wszystkim! Jestem listonosz Sam. Przyniosłem wam waszą pocztę. Jaką masz słoneczną skrzynkę pocztową, panienka? Oto twój list. Dzień dobry, panie Dan. Ja też przyniosłem ci list. Mam nadzieję, że z dobrymi wiadomościami. Aj, to boli! Nie przyniosę ci więcej poczty. Zmień skrzynkę. A kto tu mieszka? O rany, jaka ślicznotka. Ja ten tego list. Oj! Przepraszam, nie chciałem tego zrobić. Co za wstyd. Oto twój list, piękna pani. Dziękuję bardzo. Muszę lecieć, do zobaczenia za tydzień. Coś mi się już znudziły te samochodziki. Wiem, mam do zrobienia całe wnętrze domu. Muszę szybko stworzyć pokój marzeń. Oj, ale tu pusto. Potrzebuję tu czegoś fajnego. Zacznę od ścian. Niebieska farba na ścianach będzie wyglądać idealnie. Pomalujmy tu wszystko. O rany, uwielbiam malować. Co tam dalej? No tak, dywan. Miękkie puzzle na pewno będą wyglądać spektakularnie w pokoju prawdziwego faceta. Super. A tutaj będzie ściana z moimi zabawkami. Oto i one. Jestem fajny i bawię się tylko fajnymi zabawkami. A niebieski człowieczek będzie to wszystko ochraniać. O, prawie zapomniałem o Hagi Wagi. Kilka moich obrazków na ściany? No super.
A z tym trzeba być ostrożnym. A to pudło będzie stało tutaj. Będzie idealne jako stolik.
Oh.
Już mam co na nim postawić. Domek dla mojego chomika. Poznajcie mojego małego chomika Pita. Będzie mieszkał ze mną. Pufa dla mnie i chyba wszystko gotowe. Ekstra. A teraz czas na relaks i zabawę z moim małym przyjacielem. On przynosi mi szczęście w moich grach. Mam prawdziwy pokój marzeń, jestem taki szczęśliwy. Tu jest niesamowicie fajnie. Też chcę urządzić swój pokój jak Den. Ale najpierw zrobię sobie paznokcie. Ten różowy mani doprowadzi wszystkich do szału. Dlaczego te ściany są tak okropnie białe?
Hmm. What?
No to nie przejdzie. Pomaluję je szybko na różowo. To takie słodkie. Zaraz narysuję serduszka w całym pokoju. Wygląda tak uroczo, zupełnie jak ja.
Oh.
Idealnie. Malujemy. Co to za pusta podłoga? Do bani. Różowe dywany są teraz w modzie. Dodam jeszcze kilka serduszek i łańcuch świetlny. Wspaniale. Przesyłam wszystkim słodkiego buziaczka. A co ja tu mam? To różowa żyrafa z super długimi ramionami. O! Przykleję ją tutaj. A to mój autorski obraz. Ten stolik będzie tu świetnie wyglądał. Akurat nie mam gdzie położyć swoich rzeczy. A tutaj będzie uroczy stolik z lustrem, żebym mogła być ładna każdego dnia. Powinnam poprawić mój makijaż. Jestem oszałamiająca. Moje włosy są najdelikatniejsze, a dobre perfumy to klucz do sukcesu, więc nie oszczędzamy na tym, dziewczyny. Cudownie, mój pokój jest gotowy. Jest najpiękniejszy ze wszystkich. Prawie zapomniałam przedstawić wam jeszcze jedną ślicznotkę w tym domu. To moja kotka Marta. Będzie tu ze mną mieszkać. Znalazłam nawet dla niej łóżeczko. Jest taka słodka. Te białe ściany mnie smucą. Muszę to naprawić i mam świetny pomysł. Najpierw pomalujmy ściany na żółto, aby było jaśniej i bardziej pozytywnie. Wylewam farbę i rozprowadzam ją wałkiem. Uwielbiam malować ściany. Zaraz narysuję wam słońce. To ja wam wysyłam promienie dobroci i uśmiechu. Pięknie. A teraz musimy wszystko szybko zamalować. Idealny żółty kolor. Ale nie lubię siedzieć na podłodze. Muszę dodać coś miękkiego, jak piasek. Uwielbiam piasek z plaży. Jest taki miękki i ciepły. Super.
A teraz powieszę kilka dekoracji na ścianach. Mam tu delikatny kwiatek i fajną kaczkę. Kwa, kwa. <laughs> A to mój stojak na różne różności. Prawie zapomniałam o moim najważniejszym przyjacielu, pluszowej kaczce. Usiądź i postawimy cię tutaj. Stolik będzie tu świetnie wyglądał. Potrzebuję też czegoś do siedzenia. To żółte nadmuchiwane koło będzie idealne.
Duh.
Tu jest tak fajnie. Aż mam ochotę zagrać na ukulele.
Oh.
Co wy na to? Później urządzę koncert, ale na razie powieszę je tutaj. Kwiaty na suficie będą idealne.
Okay.
I zdjęcie mojego ulubionego zwierzaka. Jest taki słodki. Kocham go. Przy okazji, gdzie jest Richie? Richie, chodź tutaj. Cześć, kolego, pobawmy się. Lubisz się bawić, prawda? Śpiewaj, Richie. Masz dobre wyczucie rytmu. Napisz w komentarzach, który dom spodobał ci się najbardziej.